Żeby nie przedłużać, postaram się wszystko zawrzeć w rozsądnym czasie, ponieważ zdaję sobie sprawę, że większość z nas jest zmęczona. No przynajmniej ja jestem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywam się Paweł Cwynar, mam czterdzieści sześć lat. Pochodzę z Legnicy, to jest miasto na Dolnym Śląsku. Można powiedzieć, że z dobrej rodziny. Mama pracowała w Narodowym Banku Polskim trzydzieści lat, siostra jest nauczycielką, tato pracował na kolei. W szkole podstawowej byłem uczniem przeciętnym z racji tego, że do tej szkoły uczęszczałem w kratkę. Jeżeli chodziłem częściej, to potrafiłem nawet być przewodniczącym klasy, także jakoś tam uczyć się potrafię. Yy, dlatego, że zamieniłem chodzenie do szkoły na pasję, jaką był sport. Uprawia, uprawiałem czwórbój. Dla mojej szkoły zdobyłem dużo trofeów i, i dzięki temu byłem, można powiedzieć, przepychany z klasy do klasy. Kiedy skończyłem podstawówkę, poszedłem do szkoły zawodowej. Tam nauczyciel od W F u nie był zainteresowany moimi osiągnięciami. I nie potrafiłem się z tym odnaleźć, nie potrafiłem z, z tym sobie poradzić. Nie miałem na tyle relacji rozbudowanych z moimi rodzicami, żeby im o tym powiedzieć, że mam problem. Więc wpadłem na pomysł, żeby szukać ujścia adrenaliny gdzie indziej. Poprosiłem rodziców o wstawienie w drzwiach mojego pokoju zamka. Ja świadczę o tym, że czytanie książek rozwija intelektualnie, ponieważ ja potrafiłem merytorycznie uzasadnić, dlaczego ten zamek potrzebuję, że cisza, spokój, kontemplacja i tak dalej, bo ja tam czytam filozofów i te... No i rodziców w ten sposób przekonałem, zgodzili się, zamek został wstawiony, a ja wieczorami wychodziłem przez okno na ulicę szukać wrażeń. Ja nie miałem planu, ja nie wiedziałem, po co ja wychodzę, nie wiedziałem, czego szukam. No ale wiadomo, to były lata osiemdziesiąte, później lata osiemdziesiąte, więc kogo ja mogłem spotkać w tamtych latach na ulicy? Przeważnie byli to jacyś tam majaczący pijaczkowie, yy, różni kryminaliści, no i kajdaniarze. Kajdaniarze byli to chłopacy, którzy przebywali w zakładach poprawczych, a odróżniali się tym, że przeważnie byli strzyżeni na łyso, ponieważ kiedy z poprawczaka któryś z nich uciekł, to można go było szybko rozpoznać, czyli milicjant mógł szybko go rozpoznać, że to jest ktoś podejrzany. I teraz ja szybko do nich przystałem, zaimponowali mi tym, że posiadali zasady. Oni tych zasad byli uczeni od starych recydywistów, od starej, tak jak to się mówi kolokwialnie, potocznie, zgniłej recydywy. Starzy recydywiści uczyli ich pewnych zasad i zachowań. I teraz, jeśli by to rozpatrywać dzisiaj w kategoriach etyczno-moralnych, to można powiedzieć, no czego oni mogli ich nauczyć, że to wszystko było złe. Ale nie do końca, ponieważ kiedyś, kiedyś yy, ogólnie przestępcy posiadali zasady i w tych zasadach było też to, że nie wolno było krzywdzić kobiet w ciąży, nie wolno było krzywdzić osób starszych.
Kościół, kapłan, cmentarz to były świętości, rzeczy nie wolno było yy, tykać. Także też były takie, takie reguły, były w to wszystko wpisane. Przesiąknąłem tym, dosyć szybko wpisałem się w to środowisko i dosyć szybko zacząłem dokonywać przestępstw. W domu moim rodzinnym niczego mi nie brakowało. Ja szukałem po prostu wrażeń, te wrażenia znalazłem. Pierwsze przestępstwa były dosyć brutalne, ponieważ to były napady rabunkowe, tak zwane dziesiony. Napadaliśmy różnych tam majaczących pijaczków, którzy zamiast na przykład wracać z wypłatą do domu, no to szwendali się po jakichś piwiarniach nad ranem gdzieś tam wypici wracali, my ich napadaliśmy, zabieraliśmy im te pieniądze. I teraz ja swoje dole praktycznie oddawałem, ponieważ ja tych pieniędzy nie potrzebowałem, ale chodziło o to, że ja składałem tę adrenalinę, ponieważ dla mnie to było nowe, dla mnie to na początku można powiedzieć nawet show i później pościgi milicji i tak dalej, więc, więc to wszystko, to wszystko było takie dla mnie, dla młodego chłopaka bardzo mocne wydarzenia. I w wyniku, w wyniku właśnie takiego prowadzenia się bardzo szybko trafiłem na, na Izbę Dziecka, zostałem zatrzymany za jakieś tam przestępstwo. Trafiłem do celi, gdzie był mój kolega, pamiętam do dzisiaj jego imię, on dzisiaj nie żyje, miał na imię Daniel. I Daniel do mnie mówi: Paweł, słuchaj, ty jesteś dzisieniarzem. Dzisieniarz, czyli to ktoś, kto dokonuje właśnie poprzez bicie napadów rabunkowych. Mówi, ty jesteś dzisieniarzem, czyli wiesz jak uderzyć, chodź w nocy, zrywamy się z, z tej izby. Ja mówię, jak? On mówi, w nocy jest tylko jeden milicjant, walimy w drzwi, że, żeby on przyszedł, że ty się źle czujesz, ty go w zęby, ja poprawię, tam go podetniemy, on upadnie, zabieramy mu klucze, jakąś tam furę ukradniemy i lecimy gdzieś tam nie wiadomo gdzie. No plan oczywiście wtedy wydawał mi się doskonały, ja byłem młody, byłem jeszcze wtedy, można powiedzieć, oszołomem. Plan mi się wydawał doskonały. Walimy w nocy w te drzwi, tam koło jedenastej walimy, ponieważ ten, ten funkcjonariusz był wtedy sam, on przyszedł, no i wtedy pierwsze zderzenie z rzeczywistością. Ja ważyłem, no nie wiem ile, sześćdziesiąt kilo, miałem szesnaście lat, a, a, a ten milicjant ważył sto dwadzieścia kilo, do dzisiaj pamiętam jego imię, nazywał się Filip, miał na imię, no i był kawał chłopa. Ja chciałem się z tego wycofać, ponieważ po prostu po ludzku się wystraszyłem, bo wiedziałem, że mu nie dam rady, ale ten kolega stał za mną w bojowym szyku, więc, więc nie za bardzo mi wypadało się wycofać, bo ja wtedy aspirowałem do, do roli jakiegoś międzynarodowego gangstera, więc nie mogłem się wycofać i rzuciłem się na tego Filipa. Gdzieś go tam może dwa razy gdzieś tam go trafiłem, ale to w sumie kompletnie na mnie zrobiło wrażenia. Złapał mnie za oszewkę, rzucił dwa razy o ścianę, spłynąłem po tej ścianie, rzucił mnie z powrotem do celi. I koniec ucieczki. To był koniec pierwszej mojej życiowej zrywki. Jak dzisiaj to opowiadam, to ja sam się z tego trochę śmieję, ale wtedy nie było to takie zabawne, ponieważ to był osiemdziesiąty ósmy rok.
Funkcjonariusz Milicji Obywatelskiej na służbie, napadnięty przez szesnastolatka, czyli sprawa bardzo poważna. Rano wpadła tanda, tarcze, kaski, nie wiem czy to ZOMO, czy to OMO, bo nie wiem, nie wiem, jacyś w moro, z psami i gumy siedemdziesiątki piątki. I tak mocno mi bili, że przez piżamę, po prostu przez te uderzenia przez piżamę pękała mi skóra. Ja pierwszy raz coś takiego widziałem, pękała mi skóra i po prostu lała się krew. Bardzo mocno mnie wtedy pobili. Zabrali mnie na, na, na najwyższe piętro, na ostatnie piętro, tam nikogo nie było. Zdjęli siatkę z okna, uchylili to okno, był luty, bardzo zimno. Założyli siatkę, rozebrali mnie do spodenek i oblali mnie wodą. I wtedy ja pierwszy raz w życiu poczułem w ustach smak śmierci. To nie chodziło, że krwi, bo krew to swoją drogą, ale ja poczułem po prostu, że umieram. Ja leżałem na tej, na to linoleum, było, ja pamiętam, leżałem i ja nie mogłem się ani ruszyć, nie mogłem nic z sobą zrobić. Byłem przemarznięty, byłem obolały cały i tak wydawało, nie, nie wiedziałem po prostu, czy przeżyję. Ale dzień po dniu troszeczkę zacząłem się ruszać, troszeczkę później wstałem, zacząłem chodzić, jakoś tam się rozgrzewałem i na drugi dzień dostałem śniadanie, czy po dwóch dniach dostałem śniadanie, jakieś tam niedojedzone resztki jedzenia z domu przynieśli. No i tak dwa tygodnie tam przetrzymałem, doszedłem trochę do siebie. Po tych dwóch tygodniach zaprowadzili mnie do łaźni. W łaźni tam sprzątała taka pani, sprzątaczka. Zobaczyła mnie i mówi: Boże dziecko, jak ty wyglądasz, co oni z tobą zrobili? Ja sam się nie wiedziałem, ale prawdopodobnie był to nieciekawy widok, skoro tak powiedziałem. Moi rodzice w nocy mnie szukali, byli też na tej izbie, bo ja w nocy słyszałem, w nocy głos bardziej niesie, słyszałem, jak rodzice się pytali, czy ja tam jestem. Funkcjonariusz, który tam pracował, ten minister mówi, że nie, że nikogo takiego nie ma. Oni chyba nie, nie wiem dlaczego tak mówili, może nie wiedzieli, co ze mną się stanie. Później zapakowali mnie do Nyski, po dwóch tygodniach zawieziono mnie do zakładu poprawczego w Głogowie. W Głogowie, yy, kiedy pierwszy dzień zaprowadzili mnie do celi, zobaczyłem, że w celi są dwie pary drzwi, to jest cela przejściowa i były drzwi łuczniki. Więc prowadzali mnie od lekarza, lekarz mnie nie chciał przyjąć tam, ponieważ miałem jakieś obrażenia, on powiedział, że nie wezmą tego na siebie, ale ci milicjanci, wiadomo, czasy komuny, poszli z nim za drzwi, poszeptali trochę, podbił pieczątkę, przyjął mnie. Kiedy prowadzili mnie do celi, ja z takiej tablicy informacyjnej szybko wygiąłem szpilkę. Ponieważ już wcześniej troszeczkę tam uczy, uczono mnie, jak otwierać zamki, łuczniki i tak dalej, tam trochę pojęcia miałem, chociaż nie byłem tam żadnym specjalistą, ale kiedy wchodziłem do tej celi, włożyłem w jeden zamek szpilkę, złamałem ją, żeby nie można było tych drzwi zamknąć. I faktycznie ten, ten e, w poprawczakach funkcjonariusze są nazywani przez nas e, zeksi. Ten zeks tego klucza nie mógł wsadzić. I pyta się mnie, co się stało, że on nie może zamknąć tych drzwi. Ja mówię, nie wiem. No to zamknął drugie drzwi i poszedł gdzieś. No ja sobie pomyślałem, że skoro jedne tylko drzwi zostały, to w nocy wyważę te drzwi, pójdę na dyżurkę, napadnę na tego, który tam pilnuje, zabiorę mu klucze i znowu miałem plan ucieczki.
Po dziesięciu minutach przyszło czterech takich drabów, tych zeksów, wtłukli mi jakimiś tam różnymi tam kablem, mieli takie różne w poprawczakach, takie przyrządy mieli. Zlali mnie i zacząłem karierę na, na izolatkach. Wrzucili mnie na izolatki, tam dwa tygodnie byłem. Tak się zaczęła moje przy, przebywanie właśnie w poprawczaku. Teraz ja tutaj zrobię dosyć duży przeskok, ponieważ nie będę tego wszystkiego opowiadał, ale mimo tego, co ja nauczyłem się na ulicy, to poprawczak jest, jest dużo, dużo gorszą, gorszym miejscem, gorszą placówką, ponieważ tam nasiąkałem tym całym złem. Tam, jakby to powiedzieć, są najgorsi z najgorszych. Tym bardziej, że ja byłem młodym chłopakiem. Dosyć często nas tam zeksi tłukli, w sumie nie za bardzo nawet wiedziałem za co. A tam chodziło o jakieś ustawienie pewnych rygorów, żebyśmy się słuchali. Cały czas byliśmy monitorowani i tak dalej, i tak dalej. No i to, że my byliśmy bici w nocy, nas na przykład wyciągali z łóżek i nas szukali po, po korytarzach, jakieś ćwiczenia nam kazali robić, myśmy nie mieli po prostu siły rozrabiać, ale przez te zachowania my biliśmy siebie wzajemnie, my wzajemnie z chłopak, jako chłopacy się biliśmy. I ja po kilku miesiącach uderzyłem mojego kolegę, tam chyba po dwóch czy po trzech, uderzyłem kolegę głową o ścianę, stracił przytomność, niedotlenienie mózgu, wylądował w szpitalu. Był tam cztery dni, moja mama przyjechała na widzenie. Dyrektor wezwał ją na rozmowę i mówi, proszę panią, jeżeli tamten chłopak w ciągu siedmiu dni nie wyjdzie ze szpitala, to stawiamy pani synowi zarzut usiłowania zabójstwa. No i pod moją mamą po prostu kolana się ugięły, była przerażona całą sytuacją. Ale co się okazało? Okazało się, że kiedy administracja między sobą porozmawiała, no to wyszło na to, że nie za bardzo ten zarzut pasowało im mi postawić, ponieważ y, ktoś czegoś nie dopilnował, że my się w ogóle pobiliśmy, że nie było wtedy nadzoru, że nikt, nikt tego nie przypilnował, że taka sytuacja, do takiej sytuacji doszło. Więc y, wezwano rodzinę tego chłopaka i dogadano się z nimi, że po prostu on zostanie uwolniony, że on wyjdzie na wolność, ponieważ zakład poprawczy jest orzekany do dwudziestego pierwszego roku życia lub do ukończenia szkoły, czyli na dosyć długo. Więc wypuścili tego chłopaka, w pewnym sensie jakby do problemu się pozbyli. Mi też to oczywiście bardzo pasowało. Jemu większej krzywdy okazało się, że nie zrobiłem. Sprawa została zatuszowana, a ja wylądowałem na, na oddziale o szczególnym rygorze. Tam oczywiście moja degradacja, demoralizacja była błyskawiczna. Wyszedłem po roku czasu z poprawczaka. Na wolności byłem miesiąc czasu, zaledwie miesiąc czasu. Dokonywaliśmy już poważnych przestępstw. Część mojej grupy złapano we Wrocławiu z granatami, z obrzynami. Mnie złapano wcześniej w Legnicy. Trafiłem do zakładu karnego. Kiedy poszedłem na rozmowę z dyrektorem, on siedział, był szefem komisji, rozmawia ze mną i mówi, widząc moje akta, mówi: małolat, słuchaj, jak ja widzę twoje zachowanie z poprawczaka, to ja muszę dać cię na wychowanie na recydywę. Czyli przyznaję ci status P łamane przez R, czyli P pierwszy raz karany łamane przez R jako recydywista. No i trafiłem na recydywę, także nigdy nie byłem na pierwszy raz karany, chociaż w sumie to powinno być oddzielone, ale trafiłem na recydywę, na wychowanie.
Miałem pewne obawy w sobie, chociaż już troszeczkę byłem hardy po tym poprawczaku, po tym jak zachowałem się na wolności, czyli byłem trochę zaprawiony. Ja wiedziałem w głowie, że, że albo ja ich, albo oni mnie. Ja nie mogę po prostu się tam jakoś poddać. Wjechałem do tej celi, było tam czterech czy pięciu drabów, ćwiczyli, dosyć tacy napakowani, starsi faceci. Ja tam miałem, mówię, siedemnaście lat, wjechałem do tej celi, no od słowa do słowa, no i jakoś tak y, zaufali mi, okazało się, że mam wspólnych znajomych, no i tak się zaczęła moja kariera w więzieniu. Tutaj oczywiście zrobię duży przeskok, bo tam nie ma za bardzo czego opowiadać, oprócz tego, że cały czas się demoralizowałem, tam zacząłem pić jakiś zacier, nauczyłem się tam jak tatuaże robić i tak dalej, i tak dalej, tego wszystkiego. Kolejny mój wyrok to chyba był drugi lub trzeci, dziewięćdziesiąte lata, dziewięćdziesiąty trzeci lub czwarty rok, trafiłem kolejny raz do zakładu karnego, już działałem w grupach, trafiłem do zakładu i pod okna tegoż więzienia przyjechała konkurencyjna grupa, z którą ja walczyłem o, o wpływy i szef tamtej grupy zaczął mi się odgrażać, odgrażał mi, krzyczał do okna, że tam wyjdziesz, to cię zabiję i tak dalej. Dla mnie to był policzek takiego wzrastającego, aspirującego na gangstera chłopaka, no ja chciałem przed wszystkimi się pokazać. Więc wymyśliłem plan. Ja miałem sprawę karną w mieście Złotoryja, to jest miasto niedaleko od Legnicy. Miałem tam być dowieziony. I w nocy ja, ja spałem na łóżku, takie deski były i taki cieniutki materac. Ja kawałek tej deski wyciąłem i wystrugałem z niego, można powiedzieć, no nie wiem czy idealną, ale bardzo, bardzo realistyczną atrapę pistoletu. Podpaliłem gumę w celi, osmoliłem ją, tą atrapę, posmarowałem margaryną, żeby miała taki odblask. I kiedy jechałem na sprawę, przepasałem się tutaj gumką, od, od piżamy wyjąłem gumkę, przepasałem się, lufę dałem tutaj, tutaj rękojeść. I chciałem w sądzie wyjąć tą atrapę, przystawić sędziemu do głowy i po prostu uciec z nim, porwać jakiś samochód i uciec. Jednak kiedy wyszedłem na cały plac, gdzie wszyscy są rozłożeni, na tym placu czekałem do godziny dwunastej, no przyjechały po mnie trzy radiowozy, antyterroryści położyli mnie na ziemię, rozebrali, znaleźli to. I okazało się po prostu, że ktoś wcześniej mnie zakablował i, i, i to było przygotowane wszystko. Sąd był cały opustoszały, na dachach snajperzy, dookoła sklepy pozamykane. Na kogutach jechaliśmy z Wrocławia do Złotoryi, dostałem wyrok. Wróciłem, wyszedł kierownik ochrony, przyszedł mnie przywitać z, z ochroniarzami. Wyjął takie akta i mówi do mnie, przyznajemy Ci status więźnia szczególnie niebezpiecznego. No to był chyba dziewięćdziesiąty trzeci czy czwarty rok, to naprawdę było dosyć dawno, wciąż byłem młodym chłopakiem. I wtedy enek tak zwanych w Polsce było mało. We Wrocławiu były tylko dwie. Był jeden, który siedział za zabójstwo jakiegoś żołnierza i był drugi chłopak, który miał pseudonim Diabeł, zabił milicjanta i drugiego, drugiego strzelał, ale, ale tylko gdzieś tam ten uciekł i został zatrzymany, miał dożywocie. Także było ich dwóch, ja byłem trzeci.
Do celi dano mi człowieka niezrównoważonego psychicznie, z wbitym potężnie gwoździem w czoło, cały pocięty był, poprzekuwany mu skóry łańcuchy, miał takie łańcuszki pozawieszane, był niezrównoważony i miał schowany nóż i alkohol, miał spirytus schowany, co na enkach dosłownie no, nie mogło mieć miejsca. Ja nie chcę tu stawiać nikomu zarzutów, ale to nie mogło mieć miejsca i tak było. Ja zrozumiałem, że on jest tam po to, żeby mnie wykończyć, dlatego że ja cały czas z funkcjonariuszami, tak zwanymi klawiszami, cały czas wojowałem. Ja miałem w nocy całą noc zapalone światła w celi, szperacze z wieżyczek strażniczych cały czas moje okna i tak dalej, i tak dalej, byłem kilkanaście razy dziennie rozbierany. No różne tam historie były, za długo by to opowiadać, ale byłem po prostu bardzo psychicznie zmęczony. No i na koniec do, do, wszedł ten Andrzej do mojej celi, on był z Wrocławia. Miał tam około czterdziestu kilku lat, ja byłem wciąż młodym chłopakiem, ważył dziewięćdziesiąt kilo. Ja w pewnym sensie się go obawiałem, ponieważ on miał zarzuty usiłowania zabójstwa, a tutaj jeszcze nóż, spirytus i psychotropy, bo on miał, on był po prostu szalony, on był przywieziony z domu dla obłąkanych, z wolności. No i wtedy ja przestałem spać. Nie spałem, nie pamiętam ile, może miesiąc, może dwa. Nie chodzi o to, że ja non stop nie spałem, tylko że on wychodził na spacer ogólny, a ja wchodziłem do klatki osobno i w tym czasie, kiedy on wychodził, ja w tym czasie tę godzinę spałem. Czasami jak on chodził do lekarza, czy gdzieś wychodził, to ja wtedy spałem. Czasami w nocy też na pewno zasypiałem, chociaż bardzo się przed tym wzbraniałem, bo po prostu obawiałem się, że mi poderżnie gardło. Minęło tam kilka tygodni i ja już zacząłem słaniać się na nogach, po prostu ze zmęczenia nie dawałem rady. I wymyśliłem, że dokonam samouszkodzenia. Poprosiłem go o psychotropy, żeby mi załatwił. Załatwił mi sześćdziesiąt sztuk, czterdzieści oksyzepamu, dwadzieścia relanium piątek. Załatwił mi strzykawkę piątkę i igłę, bo go o to go poprosiłem. Złapałem, łapałem muchy, odrywałem ją od włoki, zrobiłem taką miksturę, to jest środek, który jest mocno, mocne zakażenie od razu idzie. Wstrzyknąłem to sobie, ponieważ kiedyś miałem wypadek samochodowy, gdzie zginął mój kolega, a ja miałem dużą szynę w nodze i wstrzyknąłem sobie w tą szynę ten środek, żeby poszło szybko zakażenie i zjadłem czterdzieści tych oksazepamów. I jakoś tak mnie szybko to nie wzięło, nie brało mnie szybko i ja jeszcze poprawiłem te dwadzieścia tych relanium. To Andrzej do mnie mówi, małolat, nie rób tego, bo umrzesz, to jest dawka śmiertelna. No ale ja już byłem po prostu zdesperowany, zjadłem to, wywróciłem się, po trzech tygodniach obudziłem się, po dwóch, po trzech dniach obudziłem się na szpitalu. I był jakiś człowiek tam ze mną, jakiś więzień, się pytał, co się stało. On mówi, nie wiem, małolat, przyszedłem, patrzę, a ty do zlewu wymiotujesz. I okazało się, że prawdopodobnie, tak sam uważam, ponieważ, ponieważ lekarze nie wiedzieli, co mi jest, przyniesiono mi tam, oni mnie nie ratowali, bo nie wiedzieli, co mi jest. Po prostu wrzucili mnie pod celę i tyle, bo ja później rozmawiałem z pielęgniarzami. I prawdopodobnie chodziło o to, że ja później te dwadzieścia relanium, które zjadłem, to było za dużo i ja zwymiotowałem i tamto coś się jeszcze nie rozpuściło i te relanium. Dlatego to dzięki temu prawdopodobnie Pan Bóg już wtedy uratował mi życie.
Na tym szpitalu byłem około dwóch miesięcy, ponieważ ja, ja ten, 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 ta ropa bardzo mi się zbierała, ale oni wpadli na pomysł, bo zrozumieli, że ja zrobiłem sobie samouszkodzenie, więc zabiegów dokonywali mi na żywca, czyli cięli mnie na żywca skalpelami, czyścili mnie to specjalnie, żeby sprawić mi ból, żebym ja nie wytrzymywał, no i ja później sam chciałem do tej celi z tego bólu wrócić. Więc wróciłem z powrotem do tego Andrzeja, na tą Enkę. On po chyba dwóch miesiącach zaatakował mnie tym nożem, ale nie do końca, to znaczy zatrzymał się w tym ataku, ja szybko nawinąłem bluzę na rękę i mówię: Andrzej, jeżeli ty mnie zaatakujesz, jeżeli mnie zrobisz mi coś, to po prostu jeżeli ja ci zabiorę ten nóż, to cię zabiję, bo ja nie mam wyjścia. Ja to mówiłem w sumie bardziej z desperacji, bo ja faktycznie nie wiedziałem, co mam zrobić. I on tak zgrzytał zębami, zgrzytał takim obłąkany wzrok, odłożył ten nóż i mówi: wiesz co, małolat, w sumie ja to cię szanuję, dlatego że ty tak tutaj wojujesz i w sumie to i moje krzywdy trochę tak y, od, odpłacasz i tak dalej, i tak dalej, także w sumie odpuścił mi. Przebywałem tam jeszcze w tej celi rok czasu, zawieziono mnie do zakładu karnego w Wołowie. To jest taki dosyć znany zakład karny w sumie jak Wronki w Polsce. Kiedy przyjechałem do Wołowy i starzy recydywiści, którzy tam już, którzy z dożywotkami, zobaczyli moje tak zwane flepy, czyli papiery, kim jestem, skąd, że ja tam się dosyć tak stawiam i tak dalej, że aspiruję na jakiegoś tam przestępcę i tego, no to wzięli mnie pod tak zwane skrzydełko, czyli na wychowanie, że zrobią ze mnie ludzi. Zacząłem tam ćwiczyć sztangami, dużo, dużo, dużo tam podjeżdżałem i tak dalej, wyciskałem po dwieście kilo, trenowałem boks, tam również byli mistrzowie Polski, zacząłem trenować z nimi boks, dosyć dobrze mi szło. No i po chyba czterech latach czy trzech i pół roku opuściłem Wołów, ale dostałem od tych tam już, którymi się zaprzyjaźniłem, taki glejt zaufania i pojechałem na walkę Andrzeja Gołoty z Witterspoonem do Wrocławia. Tam poznałem ludzi, można powiedzieć, ze Świecznika, był tam Pershing, byli inni. Poznaliśmy się, zacząłem robić interesy, takie już grubsze i to był dziewięćdziesiąty ósmy rok, no to około roku dwa tysiące pierwszego moje zarobki oscylowały już pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie. To nie było miesiąc w miesiąc, czasami było trzydzieści, czasami czterdzieści, czasami sześćdziesiąt, to było różnie, ale mniej więcej było tyle. Więc można powiedzieć, że bardzo dobrze zarabiałem jako młody chłopak i mogłem sobie na dużo rzeczy pozwolić. Miałem kilka samochodów, miałem Rolę z krasą, miałem B M W siódemkę i tak dalej, więc dobrze, dobrze można powiedzieć, że dobrze mi się żyło, ale jako, jako człowiek personalnie ja bardzo szybko podupadałem. Ja cztery dni piłem i trzy dni chodziłem na siłownię, dlatego że stres i presja była bardzo duża. Ja musiałem z lusterkami rano wychodzić, patrzeć, czy mi ktoś bomby nie podłożył, ponieważ często były strzelaniny, często były jakieś zadymy. To były już walki takie o duże pieniądze. I kiedy ja do tej całej Warszawki, do tych innych dużych miast jeździłem, kiedy robiłem interesy, to ja zderzyłem się tam z czymś, co mnie bardzo rozczarowało, ponieważ ja od małolata Ja miałem wpojone od, przez recydywę pewne zachowania. Ja przez piętnaście lat w więzieniach trzymałem się pewnych zachowań. Ja, ja przestrzegałem zasad. I, I nawet takich chodzi o tutaj o ludzkie takie zachowanie, nigdy wspólnikowi jakiegoś świństwa nie zrobiłem czy coś. A tam pojechałem i siedzimy jako przyjaciele, na przykład bierzemy kokainę, pijemy, bawimy się w najlepszych lokalach, wychodzimy na rozmowę, ktoś do mnie mówi, słuchaj Paweł, tam Kazikowi trzeba porwać córkę. Ja mówię, dlaczego? Przecież to jest nasz przyjaciel. A bo on ma, a my nie. Chodziło, że ma pieniądze, a my nie. Czy tam on miał dużo pieniędzy, więcej. Na, za ileś tam czasu trzeba Frankowi tam coś zrobić. Ja mówię, dlaczego? Przecież to jest nasz przyjaciel. A, bo on wszedł nie tam, gdzie trzeba. Takie głupie tłumaczenia. To nie chodziło w ogóle o to, tylko chodziło o to, że tamci ludzie tam